Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Brouli, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w The Elder Scrolls 4 Oblivion. W tym odcinku wykonamy sobie pewną, jedną główną misję, mianowicie chodzi o zamknięcie portalu i propos jestem taki fajny, że łażę z pochodnią po dworzu, oh yeah. Ale zanim to zrobię, będę musiał się udać do Jaffrey'ego, czy jak mu tam. Okej. I oddać mu po prostu ten amulecik. Chcę wykonać tą misję, ponieważ ja tej misji ogólnie nie lubię wykonywać, zamknięcie tego portalu, i chcę ją wykonać jak najszybciej, żeby, wiecie, potem mi się może nie chcieć i wolę mieć już z bani to zadanie.
Yes? He's upstairs.
No śmiało! Dobra, nie będę z tą pochodnią łaził jak jakiś...
I'm Brother Joffrey. What do you... This cannot be. No one but the Emperor. By the Nine! This is the Amulet of Kings. Who are you? How did you get this? As unlikely as your story sounds, I believe you. Only the strange destiny of Uriel... His meaning is unclear to me as well. The Emperor seemed to put the Prince of Destruction, Mehrunes Dagon, but the mortal world is protected from the Daedra of Oblivion. I'm not sure. Only the Emperor's truly under... The Amulet of Kings is ancient. Saint Alicia herself received it from the gods. When an emperor is crowned, with the emperor dead and no new heir crowned, the dragonfires in the... It may be that the dragonfires protected us from a threat that... I am one of the few who know of his existence. Many years ago I served as captain of Uriel's bodyguards. One night Uriel called me into his private chambers. A baby boy lay sleeping in a basket. Uriel told me to deliver him some... He never told me anything else about the baby, but I knew it was his son. From time to time he would ask about the child. Now it's...
Oj, nie chcę się ciebie słuchać, chłopie.
His name is Martin. He serves Akatosh in the chapel in the...
I będziemy musieli go sprowadzić.
You must go and...
Dobra.
I keep a few things here in...
Okej, dawaj mi to, co masz w skrzyni. Może mi się przydać. Poczekajcie, ile mam... Okej, dobra. No, otwieraj. Otwieraj! Broń dwuręczna. Topór wojenny, dobra. Weźmiemy go. Stalowy łuk, tak, świetnie. To może mi się przydać. I mamy skórzane przedmioty. Poczekajcie, to mu schowam. To. Poczekajcie. Maczugę też. To też mu schowamy.
A, żelazny łuk też. A stalowy też, dobra. Albo nie, albo dobra, dobra, niech będzie. I weźmiemy sobie... Powiedzmy, że stalowy łuk to jest pewniak. Topór wojenny też jest pewniak. Stalowy... O, stalowa strzała też weźmiemy. I oczywiście ten pancerz, czyli to. Żelazne buty to nie, weźmiemy skórzane buty, tak, tak. No i to wszystko, tak? Aha, jeszcze te mikstureczki. Poczekajcie. Czyli jeszcze rękawiczki. Dobra, rękawiczki wezmę te skórzane. Świetnie. No i dobra, no i możemy lecieć dalej, tak? Tylko jeszcze by mi się przydało troszkę strzał, bo mam za mało. Dobra, nie walimy na dwójeczkę. No i dobra, i od razu lepiej, dobra. Udam się jeszcze <clears throat> do cesarskiego miasta, aby kupić po prostu więcej strzał. Tylko jeszcze się nie teleport... Nie tutaj, poczekajcie. Dzielnica handlowa, właśnie. Tutaj muszę iść. Ale czy będą mieli strzały w tym sklepiku? Zaraz się przekonamy. Ogólnie w Oblivionie będę miał zamiar wykonać misję właśnie w Mrocznym Bractwie, w Gildii Wojowników, Gildii Magów, Gildii Złodziei, także wiecie. Poczekamy do rana. Okej. Nie powinno padać już. Kurczę, nie tutaj jeszcze wlazłem, nie tutaj chciałem. Chociaż, poczekajcie.
Herbal
Web.
May I interest you in some of my fine...
Yeah, ma strzały, dobra. O! To troszkę mniej. A, dobra, może być.
Come back and see.
Tak, tak, tak. Dobra, i idziemy wykonać tą misję.
Go bother someone else.
Poczekajcie. Odszukaj spadkobiercę, tak, świetnie. <clears throat> Okej.
Come on! God's blood. Go! It. Savlian says they can hold the road. No! No! I'm
Dobra, nie panikuj, chłopie. My tu damy radę.
Could the Nine let this happen?
Tylko gdzie to było?
Are they angry with us?
Musimy iść tam na górę.
I'm just tired. I can't face.
To będzie tylko taka misja, pierwsza misja. Wow. Jeżeli wykonam tą misję, to potem będę robił te poboczne. Przyłączam się do gildii itp. Po prostu chcę skończyć tą misję, aby zamknąć tą otchłań, czy tam portal, ponieważ tej misji z całego serca nienawidzę. Nie cierpię po prostu, ale dobra, damy radę. A dobra, schowam. I latam tą pochodnią jak jakiś debil. Dobra, to piszemy.
Stand back. This is no place for you. The only thing we can do, we'll try to hold our ground, that's what. If we can't hold this barricade, those beasts could march right down. I have to try and protect the few civilians that are... Some kind of portal they've opened.
A ja, pomogę ci.
You want to help? If you're serious, maybe I can put you to use. It'll likely mean your death, though. Are you sure? I don't know how to close this gate, but it must be possible, because the enemy closed the... You can see the marks on the ground where they were. With the great gate right in the middle, I sent men into the gate to see if they could find a way to shut it. If you can get in there, find out what happened to them. If they're alive, help them finish the job. The best I can say is good luck.
Oho. Życzyć powodzenia. No takie powodzenia to ja podziękuję.
Good luck. It's a brave thing. I'm just warming.
Dobra, łuczek wyciągamy i lejemy. Wow! Ale... Dobra, lecimy. Cia! O, już mi się to nie podoba. Oj, tam widać te diabliki cholerne. Pomogę ci, ziomek. Dobra. To.
Dobra, udało się. Żelazna strzała i dobra. Gadamy z tym ziomkiem. Poczekajcie, troszkę bym wyciszył ten dźwięk, bo mnie troszkę wkurza. Okej, powinno być okej. No i dobra. Kto tu jeszcze? A tutaj. Giniesz, frajerze. No gdzie ty jeszcze pędzisz, chłopie?
Thank the Nine. I never thought I'd see another friendly. Taken. Captain Mattias sent us in to try and close the gate. We were ambushed, trapped, and picked off. I managed to escape, but the others are strewn across that bridge. They took many and I'm getting... You're right. All right.
I tak cię zabiję, bo pragnę twojej zbroi, twojego miecza, także giń!
Ah! Side!
Giń! O, no nieźle, ale ja go zabiję, bo go nie lubię, zawsze go zabijałem. Nawet nie próbuj, ziomek. Goodbye. O, widzicie? Fajny ma mieczyk. Tarcza też piękna. Wszystko jest jak najbardziej piękne. Dobra, weźmiemy... Wszystko weźmiemy w sumie, dobra. Mieczyk też i tarczę też. I możemy się teraz ładnie ubrać. A, to syf, co ja mam w ogóle na sobie. No. Walniemy teraz sobie tą tarczę oraz ten mieczyk fajny. Poczekajcie, gdzie to było? Okej. No i od razu lepiej. Okej, także możemy teraz szukać tego przejścia. Wydaje mi się, że to się idzie tędy. Dawno nie grałem, także nie pamiętam, ale wydaje mi się, że tak. Dobra. <clears throat> Cholernych diablików jeszcze nie ma. O! Tam jest. No, nie trafiłem. Ale dostał. Jak widać, od razu większe obrażenia są. Wow! Także teraz nie powinno być z nim problemu. Żadnego. O, to jakiś kokon jest, czy co to jest? No, czyli dobrze mówiłem. Wow, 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 wow! Ja pierdziu, się przestraszyłem. Ale dobra. Musimy iść do tej wieży tutaj. Także tam, oj, diablik. Chyba zginie, ale nie zginął. Kurde. No ty głupia No chodź, no chodź. Strzelajmy z tych swoich głupich kulek. Ale i tak zginiesz. A, wezmę te strzały od niego, żeby potem nie było. Aha. Okej. Nie no, z tą pochodnią. Ciekawe, ile ta pochodnia trwa. Ile ta pochodnia... Co to było? Lol. Wow, wow, wow. Ja się boję. Zapiszę sobie. I pójdziemy do jakiejś wieży. Oj, diablik, dobra. Walniemy mu w ryja! Pięknie, ale nie dostał w ryj. Ty głupi. Tam kolejny. Co to było? Hej, fajnie mi się teraz strzela z łuku. O, dobra, wejdziemy do tej. Tak, dobra, wchodzimy. Nienawidzę tutaj łazić po tej wieży, nie cierpię. Ale dobra, muszę się przemęczyć. Dobra, weźmiemy, użyjemy tego miecza. Zobaczymy jakie... Pła! Wow, co to jest? Chodź tu, chodź tu. Coś ci nie pykło, stary. Także dobra. Zapisałem grę. W razie czego i wchodzimy do sali rozdzierania. Dobra, zobaczymy. O co kaman dokładnie. Wow. Zaraz mi tu już jakaś daedra wyleci. <clears throat> Nie, czyli pusto, dobra. O, mamy diablika. Tak go walnę w łeb. Po, ale headshot. Wow! Coś przeczuwałem. Ale słaba jest, strasznie.
A ty tam nie próbuj, cholerny chochliku! Ale dostał w łeb. Żelazna strzałka. Serce Dedry też weźmiemy. Gdzie ta jego buława? Buława Dremory. Poczekajcie, ja tylko ją zobaczę, jak to wygląda, bo zawsze... A, pięknie. Ale nie będę z tym łaził. Wow! Tylko nie pamiętam, jak to się wywalało teraz przedmioty w tym problem. Haha. No ładnie. Poczekajcie, troszkę się pomęczę. O, tak też można, także świetnie. I dobra, wyciągamy łuk. O, jakaś moc, dobra. My musimy wejść tutaj, chyba do tej cytadeli. Tak mi się wydaje, poczekajcie. A. Dobra, my wejdziemy tutaj. Ale to się już wrócę chyba. Poczekajcie. Krwawa uczta, tak, się wrócę już, to nie, to musimy iść tam na górę. Jedyna droga tam prowadzi, czyli to jedyna droga, aby iść dalej. Dobra. Salę rozdzierania, tutaj byliśmy. O nie, to cholerny... Cholerne coś. Aj, giń! Dobra, co tu masz? Buławę to nie bierzemy. Ale mikstureczki weźmiemy. Tym nie pogardzę. Na górę czy tutaj? Na górę, dobra. Także lecimy na górę. Oj, pusto, poczekajcie. O, diablik! Wow, Kamehameha na mnie robi. Nawet mnie nie trafi. Giń! Dobra, weźmiemy strzały. Dziękujemy panu bardzo. Okej. I zobaczymy, co się tutaj znajduje. Co to jest? Wow! He, takie w uniki się bawimy. Z panem diablikiem. O, klucz, dobra. To wejdziemy tutaj. Albo tutaj.
Dobra, już wiem, o co chodzi. Dostaniemy chyba klucz od takiego typka. Nie wiem, czy dobrze mówię, czy mi się coś nie popieprzyło. Ale coś ten deseń, coś mi się tak wydaje, że kogoś być tam uwięziony, zresztą zobaczyć.
In the cage! Over!
Zamknij mordę! Kurczę, nie trafiłem, dobra, dyskretnie się podkradniemy. Tylko... Oj! Ale dostał! Dobra, na górę wejdziemy.
Over here!
O!
Quickly!
Goodbye! Ale widzieliście? LOL! Ale w łeb dostało, ale jak poleciał daleko. To było świetne. I właśnie o ten kluczyk chodziło. Dobra, pogadamy z tym typkiem, zobaczymy, czego od nas chce.
Quickly, quickly, there's no time. You must get to the top of the large tower. The Sigil Keep, they call it. That's what keeps the Oblivion Gate open. Find the sigil stone, remove it, and the gate will close.
Czyli dowiadujemy się, że musimy usunąć pieczęć. Usunąć pieczęć, aby po prostu zamknąć ten portal. Więc tak zrobimy. Musimy się dostać na szczyt tej wieży. Także dobra, lecimy. Albo na tamtej wieży. Chyba tej, dobra. Tej. Okej. I możemy wejść. Tylko żeby nas Dremora nie zaskoczyła. O, diablik. No ty cholerne. Pyt! Wow! Ja pierdzielę, się przestraszyłem! O, w mordę! Uuu. Dobra, możemy iść tędy. Krwawa uczta. Czyli możemy iść, a raczej musimy iść. Tylko zobaczę, co się tam znajduje najpierw. Bo mnie to ciekawi po prostu. Wow. Równina otchłani? Poczekajcie, zobaczymy, co się jeszcze tutaj znajduje. Bo sobie nie przypominam niestety. Aha, już rozumiem. Cholerny diablik.
Na dole, na dół nie można zejść. Dobra. Czyli po prostu źle poszedłem. Muszę iść do tamtej krwawej otchłani. Czy coś takiego. Coś... Zaraz, bo nie kojarzę. Jak to się zwie dokładnie? Fajnie jest tutaj, że zapis trwa tak krótko. Nie jak w przypadku Gothica. I dobra, i lecimy wyżej. O, tu widać tego cholernego maga. Nie, przewidziało mi się, ale gdzieś tutaj będzie ten mag. O, chyba go widać. Poczekajcie, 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 poczekajcie. No wychyl główkę, wychyl, wychyl, wychyl łeb. Ale piękny strzał! O to chodziło. Buławy nie chcę, ale weźmiemy z wielką chęcią to wszystko. Dobra, lecimy dalej. Dobra, musimy iść na górę. O, tam diabolik, diabolik i diabolik, po prostu tylko diabolik. A gdzie on jest? Spadł na dół? Pff, zaklinował się jeszcze. Głupi idiota. Ale poleciał jak Małysz. Znaczy nie jak Małysz, ale do... O cholera! Bum! Wow! Cholerna dremora. Dobra, serducha już nie bierzemy. Wow, szata odbicia. Dobra, weźmiemy, sprzedamy ją. Żelazny łuk. Nie, mam stalowy, także niepotrzebny mi. Poczekajcie. Stalowy łuk. Trzeba go naprawić. Weźmiemy młotek. I go naprawimy. Świetnie. Kurczę, te młotki będę musiał sobie dokupić, ponieważ one są naprawdę bardzo, bardzo potrzebne.
Cholera, gdzie mam teraz iść? Chyba tutaj. Dobra, wejdziemy. Mamy kluczyk. Na całe szczęście. Już zaraz zamkniemy ten portal cholerny. O, jest mag. Ta, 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 ta. Haha, ładnie padł. Dobra, teraz obszukam sobie te wszystkie ukarany. Wow, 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 wow! Spokojnie, kolego. Dobra, weźmiemy miecz. No chodź. Pa! No i dobra, możemy obszukiwać i na sam koniec zamkniemy portal. Czekajcie, gdzie to jeszcze mamy? Dobra. Musimy iść tam na górę jeszcze, także spokojnie. Futrzane rękawice, tego nie będę brał, ponieważ to mam już. Na sobie nawet. I zamykamy portal. Ua! Się udało. I robimy wielki skok na banie! Wow! Haha, udało się. Dobra, wykonam teraz misję, aby zabrać Martina.
You closed the gate. I knew you could do it. This is our chance to launch a counterattack. I need you to come with us. You've got far more combat experience than these men. Are you able to join us now? I can wait, but not... For